Sąd postanowił w trybie artykułu 357 art. 1 i 2 KPK zezwolić przedstawicielom środków masowego przekazu czasopismo Przekrój Lokalny na dokonywanie za pomocą aparatury utrwalenia obrazu i dźwięku z przebiegu rozprawy wykonywanej na podstawie zlecenia redakcji przez Ryszarda Dudika, Film Studio Kat Dom.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Dzień dobry. W tym momencie stawił się obrońca. Proszę Państwa, na dzisiejszy termin rozprawy był jeden świadek, tutaj mieliśmy odroczenie, więc sąd będzie prowadził w dalszym ciągu. Skład sądu nie uległ zmianie. Zaplanowany był tutaj jeden świadek, Paweł Łopatka, świadek krótko przed terminem rozprawy nadesłał takie pisemne usprawiedliwienie, że przebył zabieg operacyjny, stan zdrowia mu nie pozwala na uczestniczenie w charakterze świadka w rozprawie. To pismo nie zawiera żadnego załącznika, żadnego dokumentu, a już tym bardziej dokumentu, który w świetle tak obowiązujących przepisów stanowiłby prawidłowe usprawiedliwienie nieobecności. Stąd sąd postanowił w trybie artykułu 285 § 1 KPK nałożyć na świadka Pawła Łopatkę karę finansową w postaci 1000 zł za nieusprawiedliwione niestawiennictwo, spowodowanie konieczności wyznaczenia nowego terminu rozprawy. Czy jakieś wnioski jeszcze?
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję, Wysoki Sądzie.
Ale rozumiem, że wniosek o przesłuchanie Pawła Łopatki jest podtrzymany przez prokuratora nadal.
Tak.
Jasne.
Tak, z dwóch stron. Proszę Państwa, w takim razie przewodniczący zarządził rozprawę przerwać do dnia 13 lutego 2019, godzina 12.
A Wysoki Sądzie, można późniejszy termin?
Nie, to późniejszy już nie bardzo. Mogę późniejszą godzinę.
A 15?
Nie ma Pani w ogóle w tym dniu, tak?
Nie.
15 nie mogę, a potem już te terminy się dają bardzo odległe. Ewentualnie mogę jeszcze 1 lutego na godzinę 14 zaproponować.
Nie ma, Wysoki Sądzie, cały ten tydzień proszę sądu od pierwszego, to jest piątek, jestem z córką na leczeniu i dlatego mi pasuje po prostu, żeby to był termin ewentualnie późniejszy, no chyba że ten 15.
Mhm.
A sąd akurat ja nie dysponuje 15 czasu.
A 13 nie może być, bo to już jest kolejny tydzień. Bo ten czwarty...
Dobrze, to niech będzie 13 w takim razie.
Tak? Może być 13, bo pani nie ma do 8, tak?
Może być. Tak.
Dobrze, to godzina 12, tak? Jeżeli pani pasuje.
Odpowiadam, dziękuję.
Tak? Dobrze. Dziękuję. Tak, doręczyć, wezwać świadka, doręczając w postanowieniu karanie karą porządkową wraz z pouczeniem. Dziękuję bardzo.
A proszę sądu, jeszcze składałam wniosek, żeby do poprzedniej rozprawy sąd miał się zastanowić.
No na dzień dzisiejszy sąd nie wezwał tych świadków, natomiast tutaj jak przyszedł ten wniosek, sąd, pani podała te adresy?
Nie, bo Wysoki Sąd w ogóle się zastanawiał nad zasadnością i miał wskazać na terminie kolejnej rozprawy, czy...
No właśnie. Mhm. Tak, Urszula Sawicka i Przemysław Jocz, tak?
Tak, Wysoki Sądzie, ja podałam te adresy, bo pani Urszula Sawicka to był adres na Urząd Gminy i podałam, i do pana Jocza był adres...
Właśnie sąd nie ma odnotowanego w protokole, chyba nie, to pani generalnie nie podała.
Było, czytałam, bo zrobiłam print screen z internetu, jeśli chodzi o MZK.
Czyli Urszula Sawicka, Urząd Miasta i Gminy, tak?
Tak, natomiast pan Przemysław Jocz to jest MZK, Miejskie Zakłady Kanalizacji Witnica oczywiście.
Witnica. Proszę Państwa, to nie jest wniosek na okoliczność jakby najważniejszą, bezpośrednią i sąd nie chcąc przedłużać jakby tutaj tych wniosków porządkowo rozważał, czy je uwzględnić, przeanalizował też dokumenty, tak, które są, które ewentualnie te świadkowie by mogli zeznawać. Natomiast w dniu dzisiejszym, z uwagi na to, że i tak wyznaczamy kolejny termin rozprawy, nie spowoduje to kolejnego terminu, sąd te osoby wezwie, dlatego też zaproponował godzinę 12, abyśmy mogli ich przesłuchać.
Dziękuję uprzejmie.
Tak? Dzięki.